Z tej strony Interaktywny w FSX. Dzisiaj, w dzisiejszym poradniku pokażemy Wam cały tryb multiplayer odnośnie menu. A więc mam już tutaj otworzone na trybie multiplayer. Mamy tutaj jakby taką dwie funkcje. Przez internet, przez funkcję GameSpy oraz przez lokalną sieć. Musimy teraz wybierać już tylko lokalną sieć, ponieważ GameSpy już nie operuje trybu FSX na multiplayerze. A więc dobrze, wchodzimy. Ukazuje nam się właśnie takie, jakby to powiedzieć, menu sesji. Mamy tutaj różne nazwy sesji, które są i takie inne potrzebne informacje. Jeżeli weźmiemy host session, to będziemy tworzyli sesję, jakby serwer, na którym będą się odbywać wszystkie, na których będą grać też inni gracze. Dobrze, jeżeli weźmiemy połączenie bezpośrednie, mamy tutaj jakby cztery okienka. Jeżeli wejdziemy na stronę podaną w opisie, mamy tam różne serwery, z których będziemy mogli wpisać właśnie w te okienka i będziemy mogli wejść na sesję, która już trwa. Dobrze. Teraz jeszcze... Albo to nie, to już w następnym odcinku. Niedługo się ukaże film z trybu multiplayer, a więc do zobaczenia.